Witaj w dniu szesnastym. Przeżywanie, odczuwanie wdzięczności jest jednym z najlepszych sposobów, aby nawiązać kontakt ze swoją duszą. Kiedy odczuwasz wdzięczność, twoje ego schodzi z drogi, pozwalając ci cieszyć się większą miłością, współczuciem i zrozumieniem. Autentyczna wdzięczność jest również jednym z najlepszych sposobów, aby zaprosić więcej dobra do naszego życia. To tak, jakbyś śpiewał do wszechświata: proszę, daj mi tego więcej. Wdzięczność nie jest zależna od jakiegokolwiek wydarzenia, sytuacji, osobistego doświadczenia. Kiedy łączysz się z tą prawdziwą wewnętrzną radością bez żadnego konkretnego powodu, odczuwasz błogość. Samo to, że żyjesz, że możesz patrzeć w gwiazdy, doceniając cud życia sam w sobie, daje ci szczęście. Aby odczuwać wdzięczność, weź pod uwagę wszystkie wspaniałe dary, którymi możesz się cieszyć w swoim życiu. Pożywienie, kochający związek, związki, jakie masz z wyjątkowymi istotami, cud Twojego ciała, podpowiadający umysł, komfort materialny. Docenianie życia w taki sposób usuwa wszelkie ograniczające myśli, wszystkie myśli braku i przypomina Ci o pozytywnych rzeczach, które Cię otaczają. Zdajesz sobie sprawę, że wszystko, czego doświadczasz, jest darem. Wchodząc w to miejsce wdzięczności, zauważ ciepło, miłość, współczucie i poczucie więzi, które dotyka Twojego serca. Odnajdź spokój w tym, że wiesz, iż boski plan przesuwa Cię do przodu na Twojej ścieżce ewolucji. Rozpoznaj ziarno dobra w każdej sytuacji i postrzegaj każdy moment swojego życia jako okazję do bycia bardziej kochającą i wdzięczną istotą. Pomyśl o wielu rzeczach w swoim życiu, które doceniasz, za co jesteś wdzięczny. Uznając ilość darów, jakie otrzymałeś i wyrażając za to wdzięczność, torujesz drogę do jeszcze większej obfitości, która spłynie do Twojego życia.
Oddawanie wdzięczności za wszystko, co masz, i zobowiązanie się do życia w głębokim uznaniu tego spowoduje, że obfitość na pewno będzie płynąć. To jest moc przyciągania wdzięczności. Przygotowując się do dzisiejszej medytacji, zwróćmy swoją uwagę do serca i weźmy pod uwagę naszą centrującą myśl. Dzisiaj pamiętam o tym, by być wdzięcznym. Dzisiaj pamiętam o tym, by być wdzięcznym. Zacznijmy. Proszę, znajdź wygodną pozycję. Umieść ręce na udach i dłonie otwarte do góry. Zamknij oczy. W tym momencie wejdź do swego wnętrza, do tego miejsca wewnętrznej ciszy, gdzie doświadczamy połączenia z wyższym ja. Puść wszystkie myśli. Zacznij obserwować swój oddech, wdech i wydech. Z każdym wdechem i wydechem pozwalaj sobie coraz bardziej się rozluźniać, bardziej wygodnie, bardziej w spokoju. Utrzymując swoją uwagę w sercu, łagodnie wprowadzaj mantrę z sanskrytu. Powtarzaj mentalnie i pozwalaj jej płynąć bez wysiłku i z łatwością. Om Vardhanam Nama. Om Vardhanam Nama. Odżywiam, karmię wszechświat, a wszechświat odżywia mnie. Om Vardhanam Nama. Jeżeli w jakimkolwiek momencie rozproszą cię myśli, odczucia w ciele czy hałasy z otoczenia, po prostu intencją powróć do mentalnego powtarzania mantry Om Vardhanam Nama. Proszę, kontynuuj medytację. Ja czuwam nad czasem. Pod koniec usłyszysz, jak delikatnie zadzwonię dzwonkiem, co będzie oznaczać, że już czas uwolnić mentalnie mantrę Om Vardhanam Nama.
Czas uwolnić mantrę. Proszę, wróć ze świadomością z powrotem do ciała. Daj sobie chwilę na odpoczynek, robiąc głębokie i spokojne wdechy i wydechy. Kiedy poczujesz, że jesteś gotowy, łagodnie otwórz oczy. Dalej w ciągu dnia pamiętaj o tym głębokim poczuciu wdzięczności, przypominając sobie dzisiejszą centrującą myśl. Dzisiaj pamiętam, aby być wdzięcznym. Dzisiaj pamiętam, aby być wdzięcznym. Dzisiaj pamiętam, aby być wdzięcznym. Namaste.